Potem e, po jakimś czasie, jak ja chyba byłem w siódmej klasie, no to właśnie e, on już był ze mną w klasie, ten co właśnie się ze mną zderzył i on, z tego co pamiętam, miał na nazwisko Trzmiel. Chyba Trzmiel. I niektórzy mówili, e, udawali, że on lata, czy coś takiego. Żartowali.
Twoja klasa była upośledzona.
No ta siedem do jeszcze poprzednie osiem to troszkę tak, bo na przykład taki jeden typ myślał, że jak dmucha w puszkę, to udaje, nie wiem, Formułę jeden.
Biatch.